Cześć, z tej strony Karton J P, ze mną jest y, ten mie Miętka
Miętka.
i Shake Love It.
Elo, elo.
I dzisiaj, i dzisiaj będziemy grać w, w Minecraft Skyblock Pocket Edition.
Tam. W końcu.
Minecraft, Minecraft butelka.
Minecraft butelka właśnie. Y, no.
Macie kilo?
No ja mam kilof dobry, drewniany.
Ja nie mam nic.
Ja mam dobry kilof kamienny.
Tam jest pająk. Pajająk tam jest. Ja chcę do pajająka.
Daj kilofa.
Ja mogę dać, tylko muszę sobie włączyć widok z pierwszej osoby. A to troszeczkę potrwa.
Pobawię się z pajająkiem.
Czemu się nie mogę ruszyć?
Ała!
A nie.
Pajająk! Nie bije! Ała!
Hmm.
Widzisz, mam kilof. Gdzie jest pająk?
Ała!
No daj mi ten kilo.
Zginę, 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 zginę. Okej, zabiłam go.
O, zabijasz go, to fajnie.
Ale nie dał, nie dał pajęczyny, co za cham.
O nie, co za prostak.
Właśnie.
Dobra, masz jak tutaj kilofa.
Daj mi go. A ja muszę chwilę poczekać, bo wiesz, pamiętasz, jak mi się samo ruszała postać?
Mhm.
Teraz to też mam, patrz. Ja tylko ruszam.
Zginęłam.
Też zniknął.
Ziom. Ojej!
O nie, Gurdian!
Kurde!
Gurdian! Nie!
Uciekaj!
Jak uciekaj? Mi dał ten. Ja byłem przy skrzynkach.
No musisz się zabić.
Byłem przy skrzynkach, on mnie ten zakaził. Nie mogę teraz nic niszczyć.
Musisz popełnić samobójstwo.
Ale on...
Ja idę, ja idę tam. Idę tam.
Ale on, zno... on znowu da klątwę.
To i cię zabij.
Ale on znowu mi da klątwę.
Dlatego musisz się jej zabić. Znaczy, nie da ci, jak nie będziesz tam łaził.
No nie.
Dobra, wiesz co ci powiem? O nie, spadłem.
Za chwilę jestem.
Dobra. Yy, jak w sumie jak jest odcinek, ja biorę kilofa i tam lecę.
Ja też, ja też biorę kilofa i tam lecę. Ja będę pierwsza. Biegnę. Biegnę, biegnę, biegnę.
Nie, uderzył mnie.
Biegnę. Kto cię uderzył?
Gurdian.
Aha! Gurdian?
O nie!
Gurdiany są złe.
On zepchnął mnie.
<laughs> Nie miałeś nic wartościowego, prawda?
Ka- drewniany kilof.
O, ale drewniany. Chodź, chodź, trzeba zwiedzić wyspę. Ja chcę kopać.
Gurdianów?
Gdzie ty jesteś? Karton.
Dobra, idę.
Patrz, tu jestem. Jestem tutaj.
Idę. Idę.
Mam miecz.
Ej, w sumie tak ci, ci tak, tak fajnie się zrobiło bez szejka.
<laughs> Nie no, żartuję.
Potem jak to będzie oglądał, to się obrazi na ciebie.
Żartuję, żartuję. Dobra, idziemy.
Ta, teraz tak mówisz, chodź.
Nie, naprawdę żartuję.
Chodź, trzeba iść na wyspę. Chodź.
No.
I kop.
Co? Czym?
No, no dobra, dam ci.
O, daj.
Ja rozkopię te. Bo się w ogóle trzeba do, zrobić ten dom. To jest takie zadanie.
A.
Trzeba wybrać wyspę na dom.
No to ja, to ja sobie zrobię domek.
Gdzie sobie zrobisz domek?
No, nie wiem. Ej!
Ja.
Ej! Chodź zobaczyć! Chodź szybko do mnie.
Hop.
Patrzcie, patrzcie na to.
Co?
Patrzcie. Oj, sorry.
Ała!
Patrzcie na ten klocek, nie?
Halo, halo, przyjaciele
A. Oj, sorry.
Co?
i tylko.
Ała! No. E.
Kto, co karton ci bije? O nie, ja już go zabijam.
Nie, on mnie nie bije.
To kto?
Bawimy się.
Bawimy się.
Gdzie? No idziecie beze mnie, nie. Jestem obrażony. Zrobię sobie koblarkę, ale, ale nie dla...
Tam coś jest. Tu coś jest. Karton, gdzie ty jesteś? Tu coś jest.
Faktycznie.
Czekajcie, czekajcie, ja też muszę zobaczyć.
Co tu jest?
Ja...
Nic.
Karton, zabrałeś wszystkie skarby.
Czekajcie, ja też tutaj jestem.
<laughs> No mam tutaj w ręku.
Dobra, karton, zabiję cię.
Oddaj. Co tam miałeś?
Mam w ręku.
Co tam miałeś?
Karton.
Co tam było?
Karton, idę cię zabić.
Mam w ręku. Mam w ręku.
Karton, idę cię zabić.
Ale dlaczego? Dlaczego?
Bo nie poczekałeś na mnie.
A ty na mnie nigdy nie czekałeś i było dobrze.
Karton, karton, karton.
Czy, czy ja nie czekałem?
Za tobą, za tobą.
Ja zawsze czekałem. Tylko kupywałem jeszcze, tak?
Nie, nigdy akurat nie czekałeś. Masz tutaj cały, cały łup.
Czek- czekałem, czekałem.
O.
Nie czekałeś.
Co tu jest? Ała, kto mnie uderzył?
Tam nic nie ma już.
Karton.
Ja nie mam. Ja nie mam.
Kto ma?
Tam było złoto.
No.
E, to tylko złoto. Myślałem, że dla, kobel dla mnie.
Nie, nie dla ciebie.
W ogóle nie, w ogóle nie sprawdzaliście tego.
O, tam coś jest. Tam coś jest jeszcze. Karton.
A no tak.
Shake.
Przesuń się. O, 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 nie, karton,
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja
Złoto.
karton, odwal się.
chcę.
Złoto.
Ja chcę. Ja chcę. Ała. Ja chcę tory.
Jestem bogaty.
Co masz?
Diaksy.
Skąd?
Serio?
No, zaskrzynka.
To były diaksy?
To było złoto! Widziałem. Ale nie wziąłem.
I diaksy. Ja uzna, ja odnajmiam, że ja chcę mieszkać na dżunglowej wyspie.
No.
Ja. Ja, ja zamieszkam na tej z koniami.
Wilczyca, chcesz ze mną mieszkać?
Nie, ja będę samotniczką, ja będę mieszkać na tej. Na tej tamtym samym konie.
Jak walisz?
Ja będę mieć w domu krowy.
Trzy, cztery, sześć, siedem, osiem.
Gdzie idziemy teraz? Gdzie jesteście?
Ja zbieram piasek.
A ja buduję.
E, w ogóle... E,
Nie martw się, ja wiem, co buduję.
e, ale... Mm,
Ja, ja,
czy tutaj Kto zniszczył most do e, zwierzątek?
Yy, shake.
Nie, mam klątwę!
Skąd?
No, to nie jest fajne.
Przecież te guardiany są tak daleko.
No i co z tego?
No ale dostałam klątwę.
Dla, dla
Jak?
Ty zniszczyłeś most do zwierzątek.
Guardianów to jest blisko.
Wstydź się.
Eee, nie będę się wstydzić, bo nie poczekaliście na mnie.
A po co mam na ciebie czekać?
To już się... Tam nawet nie wchodziliśmy.
No ale zbudowaliście most, który był już... Gdyby było, nie wiem, y, trzy kratki przed tym, no to okej. To był... Okej. No, okej.
No co to...
Okej, co nie?
Ja nie wytrzymam, ja się idę zabić.
A ja mam parę staków piasku. Ja sobie zbuduję domek z piasku, nie?
Zbudujemy dom na cegle.
Dobra, a jakie są te jeszcze jakieś fajne?
O, nie mam klątwy już.
Ej, wilczyca.
Gdzie teraz by pójść?
Co?
Ale nie mówisz tego na serio, proszę cię, będzie mi wtedy smutno.
Co? Mówię na serio.
No nie.
Przykro mi.
Mm.
A i...
No kurde!
A czemu?
Dlaczego dostałam klątwę znowu? Muszę się znowu zabić.
Też tak miałem. Też tak miałem.
A powiedz mi przynajmniej dlaczego.
Kiedyś się dowiesz.
No, nie mogę czekać. Mm.
Niech ci karton powie, choć on nie wie, o co chodzi.
Ale o co chodzi? <laughs>
Karton, o to chodzi, że proszę cię, żebyś wziął ten kobel i go przepalił.
Nie mogę.
No, muszę się znowu... Ile razy ja się będę zabijać jeszcze? To będzie seria z zabijania mojego w końcu.
<laughs> Będzie trzeba później policzyć, ile, ile deadów zostało.
O. Jak ktoś z widzów kartona to policzy, to gratuluję.
No. To miętka, to miętka tej osobie odpiszę. Jeśli policzy dobrze.
No, pewnie jest za chwilę na lisica.
To idziemy jeszcze gdzieś?
Wilczyca.
Ale kobla nie ma.
A ja mam dużo materiałów, co ja ci powiem.
Właśnie tam jest ten. Co masz? Jakie masz materiały?
Twardy. Mam tutaj bardzo dobre materiały i będę budował śliczny most.
No, ja mogę dalej budować e, generator.
Gdzie budujesz most?
Tam.
Okej.
Nie no, wilczyca, ale to tak...
Ała!
Ale wiesz, jakie to było niemiłe.
Wiem. Jestem zła.
Przecież to jest... Przecież this is Minecraft tylko. Co ci w tym przeszkadza?
No właśnie.
No i co ci właśnie w tym przeszkadza? Przecież, przecież to jest tylko Minecraft.
Ach.
W gra. Dobra, ja tutaj buduję jak Bob budowniczy.
No weź powiedz.
Kurde, ja teraz nie wejdę, utknęłam. O nie.
Powiedz.
Okej. No kurde.
A myślałem, że będę szczęśliwa, tu bach. Się wszystko rozlało.
A dlaczego nie jest? Dlaczego nie jesteś szczęśliwy?
A, to nie twój interes w tej chwili, karton.
Kurde, z kartonem się ożeńmy, będą małe kotki, będzie fajnie.
O.
<laughs> Karton, znalazł sobie nową dziewczynę.
Może.
<laughs>
Takie informacje nie na odcinku może.
Zimno.
<laughs> Dramat polskiego YouTube'a.
No.
E, dobra, ja tej... O, już niedługo... O, już blisko jestem.
Nie, czekaj, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie zaczekać.
No. Będę czekał, będę czekał. Spokojnie. Jeszcze, jeszcze troszkę brakuje.
Chwileczkę, trzeba wziąć miecz i w ogóle rzeczy.
Boże, wyjdziecie na kolejne?
No, na kolejne idziemy. A bo kolejną wyspę zobaczycie w kolejnym odcinku.
Nie.
O, to by było chamskie.
Te...
<laughs> No
No,
Jak,
właśnie.
mm.
jak tak, to teraz ma być, bo już się wkurzyłem. Na Wilczycę i na ciebie, karton.
Dlaczego?
Dobra, idę się zabić. Znowu.
Mm, da, dowiesz się w swoim czasie.
Fajnie.
Karton, dowiesz się po odcinku.
Fajnie.
Dowiesz się po odcinku, czy jest, czemu jestem na ciebie zły i czemu jestem na Wilczycę. Nie, na Wilczycę nie dowiesz się, bo to już jest coś innego.
Gorgonzola vlog.
<laughs> Nie.
Okej, czekaj, to ja już idę.
O nie! Zapomniałem opróżnić pamięć. Muszę zakończyć, muszę zakończyć odcinek.
Nie, nie, karton, masz nie czekać.
Muszę zakończyć odcinek. Muszę zakończyć odcinek.
Karton masz... No i co z tego? Karton masz nie czekać na nią.
Ale z ciebie cham.
No właśnie.
To teraz wiesz, dlaczego to się stało, co się stało.
No bo, ale ja wtedy nie mogłem, co mi poradzisz?
Jak
Nie!
Kar...
śmiesz budować mi most? Jak ci...
Nie!
<laughs> Dobra, kończ, kończymy to!
Nie.
Kończymy odcinek.